Polska odradza się po zaborach w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, ale przecież państwo, które nie istniało na mapie sto dwadzieścia trzy lata, nie może nagle od tak automatycznie stać się mocarstwem. Polska jest biedna. Musi scalić z tych trzech systemów prawnych i gospodarczych coś w jeden organizm państwowy i idzie to całkiem nieźle. Zachodnią granicę daje nam Antanta, wschodnią musimy sobie wyrąbać sami. Tak powiedział Piłsudski, tak rzeczywiście było. Chcemy wzmocnić naszą pozycję, w cudzysłowie, mocarstwową właśnie poprzez walki, wojny. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku alianci chcą, żebyśmy oddali bolszewikom nasz wschód. To jest ten pierwszy appeasement zapomniany. Jednak my walczymy. Armia Czerwona zostaje pokonana pod Warszawą. Nie oznacza to jednak, że Polska nagle wskutek tej wielkiej bitwy warszawskiej, bardzo ważnej bitwy, ale staje się mocarstwem. Absolutnie nie. W umyśle Stanów Zjednoczonych, Francji, Wielkiej Brytanii czy też Niemiec jesteśmy nadal państwem średnim, państwem nowym, a być może i sezonowym.